Przez ostatnie dni rozpoczynaliśmy nasze rozważania od wielkich antyfon. W dniu dzisiejszym chcemy się pomodlić fragmentem kantyku Zachariasza, który wyśpiewuje chwałę Boga po tym, jak odzyskał mowę, aby usłyszeć to, co mówi do nas Pan przez usta Zachariasza. Mówi do nas, ponieważ chce nas umocnić. Umocnić przez konkretnego człowieka, tego, który przeszedł doświadczenie utraty wiary w świątyni, ale który także doświadczył miłosierdzia Boga, kiedy nadawał imię swojemu synowi. Jan jest mu na imię. Jan to Bóg okazuje miłosierdzie.
Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
Także i w dzisiejszej Ewangelii słyszymy kantyk Zachariasza. Wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków. Cóż znaczą te słowa? Otóż przypominamy sobie wydarzenie Dawida, który chce wybudować dla Boga dom, świątynię, ale Bóg mu na to nie pozwala.
Bóg mówi, że On chce zbudować swój dom wśród ludu, wśród ludu Izraela. Dzisiaj ten lud Izraela to także Kościół, do którego my należymy. Pan chce być pośród swojego ludu. Chce mieszkać w tobie i we mnie. Chce tam założyć swój dom, swoje mieszkanie. Nie chce przebywać w stajni betlejemskiej. Nie chce przebywać w pałacach, ale chce przebywać w naszym konkretnym życiu. I dzisiaj także będziemy słyszeli słowa, że błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. I to będzie się powtarzało dwukrotnie. Nawiedził i wyzwolił. Pan tej nocy, którą dzisiaj będziemy przeżywać, nawiedzi swój lud. Także podczas Wigilii, kiedy będziemy się dzielić opłatkiem jako symbol tego chleba eucharystycznego, chciejmy pomyśleć wtedy o tych, którzy są samotni, opuszczeni, którzy są bez domu, którzy czują się nienawiedzani i którzy czują się, że są w niewoli. Także kiedy będziemy tego wieczoru ubierali choinkę albo gdy już ją ubraliśmy, to myślmy o tych znakach, które towarzyszą przy ubiorze choinki. Łańcuch to symbol węża, który kusił pierwszych rodziców. Bombki to symbol owocu, który stał się przyczyną grzechu. Ale też przyozdabiamy nasze choinki gwiazdami. Oby to były gwiazdy chrześcijańskie. One się różnią tym, że te powszechne mają 5 ramion, raczej zdobią niektóre budynki i pałace. Gwiazdy chrześcijańskie to 7, 8, 12-ramienne. 7 dlatego, że tyle trwało dzieło stworzenia, które wypełnia się także w naszym Panu Jezusie Chrystusie. 8 ramion nawiązuje do zmartwychwstania, do nieskończoności. 12 to 12 szczepów Izraela, 12 pokoleń, 12 apostołów, Kościół. Te wszystkie znaki mają nam dzisiaj towarzyszyć, ale nade wszystko niech nas rozbudza to wezwanie z kantyku Zachariasza, że wzbudził dla nas moc zbawczą, aby mieszkać w naszym domu, że Pan swój lud nawiedza i wyzwala. Obyśmy się dzisiaj tej nocy czuli nawiedzeni i wyzwoleni. Niech dobry Bóg nam błogosławi, abyśmy w tym czasie wigilijnym, także w domu rodzinnym, wśród najbliższych, głosili tą wielką prawdę przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przy tej okazji proszę przyjąć najlepsze życzenia Bożego Narodzenia, abyśmy doświadczyli wewnętrznego pokoju, tego pokoju, który chce przynieść nasz Pan Jezus Chrystus. Niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.